Przyjechaliśmy dumni z naszej premier, naprawdę dumni. To, co pokazała w Brukseli w ciągu przedwczorajszego, wczorajszego i dzisiejszego dnia, to coś, co właśnie napawa dumą. Była w bardzo trudnej sytuacji, była pod ogromnym naciskiem i broniła polskiej sprawy. Broniła dzielnie, broniła w sposób, który pozostanie w naszej pamięci, pozostanie w naszej historii. Bo ktoś może powiedzieć, i wielu tak mówi, ponieśliśmy porażkę. Nie, szanowni państwo, pokazaliśmy, że Polska jest krajem podmiotowym. Beata Szydło pokazała, że jest osobą na miarę tego czasu. Czasu, w której Polska odbudowuje się, odbudowuje się tu wewnętrznie i odbudowuje się także na arenie międzynarodowej. I każdy, kto coś z polityki naprawdę rozumie, doskonale wie, że tak właśnie jest. I jeszcze raz chciałem powiedzieć, że jestem osobiście bardzo, bardzo dumny z tego, że mamy takiego premiera, że mamy taką premier. I że dziękuję, z całego serca dziękuję. Dziękuję za te dni, za te godziny, za to ogromne napięcie i za tą umiejętność obrony polskich spraw. Umiejętność nieczęstą w naszej historii, nieczęstą w naszej polityce. Bardzo wielu gięło się, często gięło się w pół, kiedy przyszło im się konfrontować z tymi, którzy są z zewnątrz, którzy są z zachodu, którzy są bogatsi, którzy są silniejsi. Beata Szydło należy do tych, którzy się nie gną, nie kłaniają, tylko z podniesioną głową walczą o to, co jest najważniejsze.
I realizują swoją misję, misję polskiego premiera, polskiego polityka, polskiego męża stanu. Dziękuję bardzo.